Cześć, dziś na mój stół trafił G T X dziewięćset sześćdziesiąt, wersja dwa giga, blower od M S I. Jak widać, karta była już rozbierana, mam tutaj odłączony wentylator. Yy, a historia całej karty jest taka, yy, że był tutaj wymieniany już tranzystor w sekcji yy, zasilania G P U, nie został wymieniony jego DriveMOS, tranzystor ponownie się uszkodził. Yy, Więc jeśli znajdziemy w zapasach taki sam tranzystor, jak tutaj powinien być, yy, to go wymienimy i wymienimy również yy, tą, tego DriveMOSa. Jeśli nie znajdę takiego tranzystora identycznego, to wymienimy wszystkie tranzystory w sekcji zasilania. No i jeśli karta ruszy, to zajmiemy się również jej konserwacją. Pierwsze, co sobie zrobimy, to możemy sprawdzić, czy mamy zwarcie na samej wtyczce zasilania. Powinno tutaj być zwarcie. Zazwyczaj takie uszkodzenie sekcji zasilania będzie powodować właśnie zwarcie, zwarcie samych tranzystorów sekcji zasilania będzie powodować zwarcie właśnie na wtyczce sześciu pin, ponieważ często po drodze nie ma tutaj żadnych dodatkowych bezpieczników, szczególnie w tych takich tańszych modelach, czy po prostu niektórzy producenci nie dają, tak. Mam tutaj zwarcie, podpięcie tej wtyczki będzie blokować start komputera, ponieważ zasilacz wykryje duży pobór od razu na starcie i się odetnie. Kolejne, co sobie możemy zmierzyć, to czy przy okazji nie dostał rdzeni. Tu, jak widać, mamy cewki przetwornicy w wersji T H T, więc możemy to się tutaj ładnie wpiąć. I widzimy, mamy tutaj sześć trzy ohma. Jest to odpowiednia rezystancja dla rdzenia takiej karty, więc rdzeń być może żyje, na pewno nie ma na nim zwarcia. Kolejne sobie jeszcze możemy zmierzyć, to tutaj, czy nie mamy zwarcia na trzech pierwszych pinach tutaj. Odwrotnie sondy. Nie ma, nie ma, nie ma. Trzy pierwsze piny to jest zasilanie karty z P C I, dwanaście wolt. Nie ma tej zwarcia. Więc teraz po takich wstępnych pomiarach przejdziemy do rozebrania karty.
Jak widać tu ten blower ma radiator taki wyjmowalny i to jest fajne, bo w razie czego można to wyjąć, umyć, jeśli jest już bardzo ukurzone. No i całość jest tutaj też tak rozbieralna, więc można to wyczyścić, to jest plus. Już, ale no, ten radiator jest dość mały jak na, nawet jak na G T X dziewięćset sześćdziesiąt, więc to chłodzenie nie jest jakieś dobre. Tą główną część chłodzenia mamy już zdemontowaną, ale tu jak widać mamy jeszcze dodatkowy radiator na takich trzpieniach ze sprężynkami. Jest to radiator od sekcji zasilania. Można go dość prosto zdemontować, używając kombinerek lub jakiejś y, takiej y, grubszej pensety, po prostu delikatnie ściskając ten, ten trzpień i on powinien wtedy wyskoczyć. Trzeba uważać, żeby go nie połamać. Radiator zszedł, on również leci na bok. No i ja zdecydowałem się, że również zdemontuję trzpienie i tych gniazd i zdejmę śledź karty. Czyszczę go dokładnie, jak już będę nakładał nową pastę. A teraz przejdziemy do zlokalizowania tego uszkodzonego tranzystora. O ile mi wiadomo, to powinien być ten. To można szukać miernikiem lub jeśli mamy tutaj zwarcie i nie będziemy mogli zlokalizować tego uszkodzenia, to możemy tutaj też wpiąć się zasilaczem laboratoryjnym, ustawić jakieś tam ograniczenie na dwanaście woltów, ustawić jakiś tam na początek pół ampera, jeden amper, zwiększać to ograniczenie prądowe i patrzeć, czy coś tutaj się nie będzie grzać po prostu palcem, lub jeśli mamy termowizję, to termowizją, można to szukać też również pirometrem, jest to troszeczkę mniej wygodne. Są też sposoby z psikaniem tutaj alkoholu izopropylowego, tylko po to, żeby nagrzany element powodował jego szybkie parowanie, wtedy będzie wizualnie widać, co się grzeje. Taka metoda bez termowizji. Natomiast ja pamiętam, że to będzie ten tranzystor i sprawdzimy to miernikiem. Ustawię sobie Tak zwany test diody. I przyłożę na te pola. A to nie ten, to ten. No i tak mamy tutaj eleganckie zwarcie na bramce tranzystora MOSFET. Tranzystor jest uszkodzony, musimy go zdjąć. Sprawdzę, czy pozostałe tranzystory z jego klucza nie są uszkodzone. Nie wygląda na to. Też jest raczej ok. To teraz sobie go zdemontujemy i poszukamy, czy mamy takie coś w zapasie. Jeśli nie, trzeba będzie zdemontować wszystkie tranzystory najlepiej i wymienić wszystkie na takie same, tak żeby oczywiście, bo tranzystory mają różny czas tam załączenia, pojemność bramki, nie liczy się tylko prąd i napięcie, są też inne ważne wartości, szczególnie kiedy tranzystory pracują właśnie w takich zastosowaniach D C D C, w przetwornicach. Te rzeczy są ważne, żeby wszystko równo pracowało. Również zlokalizujemy już po zdemontowaniu tego tranzystora, który z tych DryMosów jest z nim połączony. Z racji, że nie jest to jakiś duży element, spróbuję to zdemontować przy pomocy samego hota bez preheatera. Ja sobie położę tutaj taką blaszkę, żeby troszeczkę osłonić te kondensatory, które tam są od ciepła, ponieważ nie wiem, gdzie położyłem swoją taśmę do takich zastosowań. Włączam hot air. Grzejemy. Kiedy już troszeczkę nagrzejemy, ja sobie dokładam takiej, a dokładnie w sumie tej pasty, co jest tu, do takich demontażowych rzeczy jest ona mi w stu procentach wystarczająca, plus później łatwo ją zmyć, nawet jak się jej dużo da, więc do demontażu takich większych rzeczy jest ok.
Oczywiście nie możemy tego tranzystora szarpać. Trzeba poczekać, aż będzie dobrze wszystko rozpuszczone i będzie on po prostu pływać. Dlatego ja bardzo delikatnie sprawdzam, czy zaczął pływać. Zaczął pływać. Zdejmujemy. Kolba odłożona. Nic nie wybuchło. E, teraz sprawdzimy sobie, czy znikło nasze zwarcie, czy nie mamy zwartego czegoś jeszcze. Sprawdzę tutaj tak na wtyczce. Zwarcia nie ma. Sprawdzę na innym zestyku. Zwarcia nie ma. Nie ma. Wszystko jest ok. Eee, teraz skoczę do komputera, zobaczę sobie notę tej przetwornicy, żeby wiedzieć, po których nóżkach szukać podłączenia do bramki tranzystora i w ten sposób namierzymy DryMosa, którego tutaj musimy wymienić. To jest taka przetwornica. I ja już sobie jej pinout sprawdziłem i wiem, która nóżka nas interesuje. Szukamy tutaj, bierzemy sobie na jedną sondę bramkę tego tranzystora, którego usunęliśmy, i szukamy. Najprawdopodobniej mam tu jakiś problem z kontaktem. Muszę sondę sobie. O, dobrze, udało się wbić. Już innych, już innych nie pokazuję. Czyli to musi być ta. To wymieniamy i lecimy. Usunę ją też przy pomocy samego Hotaira. Jest to mały element. Powinno się to udać bez problemu. Dobra, teraz tak. Troszeczkę tej samej pasty.
Przy okazji nie zapomnę, yy, która to, który to DryMOS. Oczywiście później przy lutowaniu nowej użyję już fluksu. Yy, dobrze, no to lecimy Hotairem. Usuwamy element. Dobra, zeszło. I ja sobie już taką samą yy, przetwornicę przygotowałem. Sprawdzę teraz, yy, jak to wygląda pod mikroskopem. Niestety yy, nie mam kamery pod mikroskop, żeby wam to pokazać. Sprawdzę tylko, czy wszystko jest ok z tymi polami, na których operowałem. Wszystko wygląda ok. W zasadzie teraz oczyszczę to miejsce z takiej pasty i spróbuję wlutować tą y, nową przetwornicę. W zasadzie DryMosa. Zobaczymy, czy to się uda bez mikroskopu. Sprawdzę sobie jeszcze raz y, orientację układu. Wcześniej patrzyłem, ma być taka sama jak układu sąsiedniego, więc i tak właśnie y, to wlutuję. Dobrze. Przyłożyłem sobie to wstępnie tak. Teraz nałożę tutaj trochę fluksu. Niestety on mi tutaj tak wyszedł wcześniej. Nie mam igły do takich rzeczy. Zamówiłem nowy topnik do przetestowania i tam, yy, tam właśnie jest taka igła bez tego ostrza, więc tym się będzie wygodniej nakładać. Czy to na pewno w tą stronę? Upewnię się, czy dobrze złapałem pod mikroskopem.
Dobrze, w tą. I lecimy, spróbuję to, spróbuję to złapać tak, yy, bez mikroskopu. Mały nadmuch i również yy, niższa temperatura, ponieważ lutujemy już element gotowy do wlutu. Ja sobie tutaj ustawię na mojej lutownicy dwieście osiemdziesiąt stopni. Na jakiejś mocniejszej, lepszej ustawiłbym dwieście sześćdziesiąt, no ale moja myli się w dół, bo mam takiego taniego chinola, więc ustawiam tak. Yy. Może ten nadmuch jest troszeczkę za słaby na edek na to. Mamy trochę więcej. I teraz czekamy, aż się to ładnie zagrzeje. Układ jest już tak yy, wstępnie przylutowany. Yy, ja go teraz dodatkowo sobie yy, poza filmem yy, sprawdzę na mikroskopie i wypozycjonuję. Yy, minął dłuższy moment. Nie udało mi się znaleźć takiego tranzystora, jak potrzebujemy, ale ustaliłem, że taki sam tranzystor występuje tu w sekcji yy, zasilania V RAM-u. Yy, więc postanowiłem, że zdemontuję go i wstawię tutaj tranzystor taki sam jak ten. Yy, jest to tranzystor mocniejszy yy, niż ten, yy, więc powinno to na luzie działać. I tak będę robił też długie testy tej karty. Yy, I dzięki temu uniknę grzania słabej karty i wymienienia całej sekcji. Yy, miejmy nadzieję, że pójdzie to gładko. Zacznę od zdemontowania tego tranzystora, wstawienia tego i później przylutuję ten tu. Lecimy. Oczywiście na wstępie, już po delikatnym zagrzaniu, nałożę troszeczkę pasty. Też nie byle jakiej.
Zaplątała mi się tutaj zwykła kolba z przewodami kolby od Hotaira. Musiałem to rozplątać. Fajnym sposobem demontażu takich rzeczy jest też taki ssak próżniowy. Yy, dzięki temu unikamy, unikniemy na przykład wyrwania czegoś tak, no bo nim nie złapiemy nic tak mocno jak pensetą, ale to akurat do tranzystorów wolę pensetę. Ok, sprawę mamy załatwioną. Teraz trzeba to oczyścić. Przy okazji karta troszeczkę przystygnie. Złożymy to i zobaczymy, czy nic nie wybuchnie, jeśli włożymy ją do stacji testowej.
Ja to wyczyszczę tylko tak wstępnie, ponieważ i tak będę później jeszcze tutaj się dostawał, wymieniał termopady i tak dalej. Czy tam coś konserwował, bo ten termopad tutaj na sekcji jeszcze wygląda w miarę znośnie. Zakładam ten radiator, po prostu wpycham trzpień. Jeden, drugi, radiator leży. W zasadzie jest przemontowany. No i zaraz pójdę już po to główne chłodzenie, założę je i myślę, że spotkamy się już na moim testbenchu, powiedzmy. Kartę mam już włożoną do mojej potężnej stacji testowej. Włączę teraz na moment zasilacz, zobaczymy, czy wentylator się zakręci, wszystko się uruchomi. Wentylator się kręci, nie mamy zawarcia, nie blokuje startu. Przejdziemy zaraz na monitor i zobaczymy, czy jest obraz. Jesteśmy już na monitorze. Teraz uruchomię zasilacz, do karty wpiąłem się na D V I, bo akurat taki mam przewód i ruszamy. Zobaczymy, czy karta da obraz. Karta dała obraz. Ja tutaj już sterowniki sobie zainstalowałem. Jak widać, pokazuje nam tutaj wszystkie potrzebne nam sensory. Tutaj widać, pokazuje nam grafikę, potrzebne zegary. Ja również ustawiłem sobie afterburnerem z, tak, obroty wentylatora na sto procent, ponieważ krzywe w tej karcie to jest jakiś żart. Złączymy sobie sensory, umieścimy sobie to gdzieś tu i odpalę teraz sobie kombustora z wyświetlaniem wszystkich rzeczy i skanerem artefaktów. Jeśli coś ma się popsuć, to stanie się to teraz, jak nam załaduje sto procent T D P i poczekamy tutaj, jak się wszystko już załaduje, tak przynajmniej z dziesięć minut, czy nic nie padnie. No, jak widać, dziesięć minut już minęło, karta nie eksplodowała, więc możemy uznać, że naprawa zakończyła się pełnym powodzeniem.